Znajdujemy się dziś w firmie Bocar, a to oznacza, że naszym rozmówcą jest dyrektor, pan Maciej Radaszewski. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam.
Od kilkunastu tygodni głównym tematem w naszym kraju, na świecie jest pandemia koronawirusa. Proszę zatem pozwolić, że zacznę od pytania o pana zdrowie i samopoczucie w tym trudnym i trochę takim zwariowanym okresie.
Dziękuję, zdrowie raczej mi dopisuje, tak samo jak w całym, w całym zakładzie raczej nie odnotowujemy żadnych jakichś e, strasznych skutków e, tej pandemii. Natomiast naprawdę uważamy, na, e, przestrzegamy wszelkich zaleceń bezpieczeństwa w tej sprawie, aby unikać jakichkolwiek możliwości zakażeń.
Bocar to firma, która znajduje się zaledwie kilka kilometrów od centrum Częstochowy. Firma powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, ma więc już silną i ugruntowaną pozycję na rynku. Proszę powiedzieć dla tych mniej zorientowanych widzów, czym dokładnie zajmuje się przedsiębiorstwo Bocar.
Głównym naszym portfolio produktów to są te, te rzeczy, które tutaj stoją za nami, czyli samochody pożarnicze. Tutaj mówimy o szeroko pojętych tych samochodach, bo to nie są tylko samochody gaśnicze, ale to samochody używane do ratownictwa technicznego, drogowego, chemiczne. Oczywiście nie jest to tylko i wyłącznie produkt dla straży pożarnej, ale też robimy różne inne specjalistyczne rzeczy. Ogólnie tak zale-, sami mówimy o sobie, jeśli ktoś czegoś nie jest w stanie wykonać, to my to wykonamy.
Z pomocy finansowej firmy Bocar w dwa tysiące dziewiętnastym roku korzystali nasi młodzieżowcy startujący w drużynowych mistrzostwach Polski juniorów oraz mini-żużlowcy. Czy wierzy pan w taką pracę u podstaw?
Myślę, żeby osiągnąć sukces, jest potrzebna na pewno odrobina talentu i dużo, dużo pracy. My czym wcześniej nauczymy tych młodych sportowców ciężko pracować, tym myślę, że szybciej osiągniemy, oni osiągną ten najwy-, najwyższe laury w sporcie. Nie da się po prostu osiągnąć niczego bez pracy, więc trzeba też zaczynać jak najwcześniej.
Na zakończenie proszę powiedzieć, czy nie żałuje pan trochę tego, że dwunastego czerwca nie będzie mógł na własne oczy obejrzeć inauguracji? Wiemy, że startują rozgrywki, natomiast w zmienionej formie i z nowym takim reżimem sanitarnym spowodowanym pandemią koronawirusa.
No to odpowiem przewrotnie. E, ogólnie u nas zawsze na, przed jakimiś większymi wydarzeniami związanymi z włókniarzem na hali prace produkcyjne raczej spowalniały. Było to związane z tym, że większość, na, każda przerwa była wykorzystywana do dyskusji, e, różnych analiz. E, niestety obawiam się, że brak kibiców na stadionach spowoduje, że te przerwy będą jeszcze dłuższe i bardziej e, zażarte, więc e, My tutaj z tego powodu bardzo żałuję, ale tak oczywiście jednak sport powinien być oglądany na żywo. Telewizja jest oczywiście pewnym zamiennikiem i, i lekarstwem na tą dzisiejszą sytuację, ale jednak zapach, hałas to jest to, co powinno się czuć na stadionie.
Dziękuję bardzo za rozmowę i mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie uda nam się zobaczyć na stadionie w Częstochowie.
Dziękuję, do zobaczenia.